Siemaneczko, moi drodzy, kupiłem sobie kamerkę GoPro 7 wersja Black. Dlatego dzisiaj mały teścik nagram. Chciałbym wam ją pokazać. Różne tryby tam nagrywania, w którym jak wyglądają te tryby nagrywania. Dlatego przyjechałem tutaj do lasu. Fajna górka. Myślę, że tu coś ciekawego nagram. Kilka ciekawych ujęć. No tu jak widać, znaczy no jak widać, na kamerze może tego nie widać, ale tu jest naprawdę dosyć stroma, dosyć wysoka ta górka. Tu się jeszcze ciągnie, tam mam rower. Zjechać zjadę na pewno, ale czy podjadę, to będą marne szanse. Ale postaram się podjechać. Kamerka, no jak to GoPro, no tak samo jak każdy GoPro wygląda. Niestety wziąłem tylko mocowanie na głowę. Znaczy stety, niestety, no myślę, że wystarczy mocowanie na głowę, bo mi tu nie chodzi o to, żeby wam pokazać z różnych perspektyw, co tam można nagrać, tylko po prostu co można nagrać, a raczej jak można nagrać te różne tryby, a to czy kamerka będzie na głowie, czy na kierownicy, czy sobie na dupę przyczepię, to myślę, że nie zrobi wam to różnicy. Dobra, kończę już pierdolić i jedziemy. Ale, obczajcie sobie tutaj, jak zestawik wygląda po zakupie, wam pokażę. Kupiłem kamerkę, to już wszystko jest wyciągnięte, no bo wiadomo, jak tego używam, to wyciągnięte. Całość w takim pudełeczku, no standardowo każdy zestaw chyba wygląda tak samo od GoPro, jak się kupuje. No w takim tym pudełku to było ładnie spakowane. Jest takiej obudowa taka, która w sumie nie wiem, ona chyba nic nie daje, tylko tyle, że można sobie później kamerkę podczepiać do innych mocowań, których też nie ma w zestawie. No i kurwa logo jest 7 Black. I kartonik. W kartoniku oczywiście naklejki mocy GoPro. No za 1400 zł to faktycznie zestaw. Znowu jakaś kartka. Oczywiście napisy nie po polsku, a to nie ma co się dziwić. Tu też jakieś tajwańskie napisy. Nie wiem, co to jest. I instrukcja. Też po tajwańsku. Paczki jakieś. Karta jest moja pamięci. Tu jakieś też mocowanie jedno. No i tam jeszcze był kabel do ładowania, którego tu teraz nie mam. Według mnie to jest po prostu bieda edition. A sama kamerka już tak wygląda, no wiadomo, jak każdy GoPro. Tu mamy przycisk do robienia zdjęć, tam włączania, tu, znaczy do włączania filmów. Tu sobie z boku ją włączamy. Jak przytrzymamy, zaraz nam się włączy.
No i tu mamy ten guzik. No i resztę to już sobie możecie gdzieś tam obczaić. Jak to nagrywać, nie będę tego pokazywał, jak to się uruchamia, bo to jest tego filmu pełno, a poza tym no chyba każdy sobie potrafi ustawić. Tu jest w tej kamerce spoko ten wyświetlacz z przodu, on się przydaje. A jak sobie założymy na kask, to widzimy właśnie, czy mamy włączone nagrywanie, czy zdjęcia, czy co, to nam pokazuje, ile baterii też, ile miejsca na karcie, to jest spoko, myślę. A jak już się zdecydujecie na zakup kamerki, to polecam bardzo dokupić sobie na Allegro, bynajmniej ja sobie dokupiłem i nie żałuję. Za 100 zł zestaw takich właśnie mocowań, tam chyba 110 z wysyłką wyszło takich mocowań do kamerki, jest ich tu naprawdę w pizdu, 50 chyba ileś tam, nie wiem, bo nie policzyłem ich wszystkich, ale było to napisane, że w ogłoszeniu jest 50 chyba 4, jak się nie mylę. I tu zobaczcie, mamy szelki na głowę, między innymi mamy szelki na głowę, tu jest chyba jakaś tam przystawka, nawet tego jeszcze widzicie, no nie otwierałem, bo nie używałem wszystkiego. To jest chyba opaska na rękę, jak się nie mylę, nie wiem, mniejsza o to. Tu jakaś klamra, tu puste, bo chyba z tych szelek, tutaj jakieś tam przylepce małe, bojka jest, która fajna, jak gdzieś nad jeziorko sobie chcecie, kijek do selfie. Gdzieś tu jeszcze jakiś tripod był, stojak, także o tutaj stojak, bojka, myślę, że jest spoko. O, tu są szelki na klatę. Myślę, że warto kupić sobie go, dokupić sobie ten zestawik, bo naprawdę jest dużo tych mocowań. No i w ogóle jest w takiej walizeczce fajnej, mała walizka, bardzo poręczna. Sobie wrzucić to wszystko w walizkę i całą sobie ładnie gdzieś bierzemy, gdzieś tam potrzebujemy, a nie później się tam mocowania mają gdzieś walać. Tak pokrótce podsumowując, taki zestawik około 1500, kamerka 1300 mniej więcej. Kartę pamięci trzeba też dokupić. Ja kupiłem 128 giga, też coś koło 100 zł chyba. No i to już nie jest wymagane, no ale ja sobie też dokupiłem dla komfortu, wiadomo, użytkowania około 100 zł takie uchwyty. Czyli około 1500 zł trzeba wydać na taki zestawik, żeby mieć kamerkę. <clears throat> Wiadomo, proponowali mi też w sklepie oryginalną od GoPro takie mocowanie, ale wtedy samo takie mocowanie chyba koło na głowę. Opaski chyba koło 8 dych. Także podziękowałem, bo wyczaiłem to na Allegro. Dobra, nie ma co przedłużać, jedziemy. Dobra, jedziemy. Włączyłem zwykły tryb nagrywania. Nie ten żaden szerokokątny. Już raz wcześniej zjechałem, tylko tak dyszę, ale po prostu źle kamerka była ustawiona i nic byście nie widzieli. Przestawiłem trochę. Może teraz będzie lepiej. O ile się nie zabiję tu.
Z każdym zjazdem coraz lepiej się zjeżdża. Dobra, teraz włączyłem tryb Wild, czy jak to się tam wymawia. Nie wiem jeszcze, co to on się tam różni, ale nagram. Nie wiem, czy coś w ogóle widać, mam nadzieję, że tak. O, staram się zjeżdżać tą samą trasą. Zawsze. W miarę się udaje, znaczy tą samą trasą, tą samą stroną, tu widzicie. Dobra, teraz mam ten tryb Super View, czyli tak zwany szerokokątny. Znaczy nie wiem, czy tak się nazywa, czy nie wiem. Zróbmy sobie kilka zdjęć też. Na przykład roweru. Oczywiście tryb wide. I cyk, foteczka zrobiona. Nie wiem, czy na innym trybie, bo jeszcze nie testowałem, można. Wide. Można. Szkoda, że na tym Super View nie można zdjęć, też by było spoko. I znowu kilka fotek. Szkoda, że tu mi nie chce ładnie wyostrzyć, chciałbym ładnie tu. O. Czego wybrałem GoPro, a nie jakąś inną firmę. Póki jeszcze mam baterię w ogóle, bo zaraz się pewnie rozładuję. Już dużo nie zostało. No niestety, to jest właśnie minus tej kamerki, no ale już mniejsza o to. No jest wiele kamerek na rynku. Jak popatrzycie, jakieś tam SJ-kamy, te Fuji filmy, jakieś no, jakieś Go Clever, coś. Jest tego w pizdu. No wziąłem GoPro, bo dużo się nie oglądałem tych recenzji, tego wszystkiego na YouTubie, bo ogólnie kamerkę użytkuję od około 2 tygodni, jestem bardzo zadowolony. Dobrze, że kupiłem tą GoPro 7, wersja Black. Chciałem wziąć na początku Silver, nawet się zastanawiałem, srebrną, ale tam jest bieda edition, praktycznie nic nie ma. A różnicy jakieś tam też wielkiej nie ma w cenie, dlatego myślę, że warto dopłacić. Na początku też się zastanawiałem nad zakupem GoPro 5. No mamy 2020 rok. Ogólnie ciężko znaleźć w sklepach. Gdzieś tam znalazłem. Idzie ją dostać. Ale no tu też między GoPro 5 a 7 jakiejś tam ogromnej różnicy nie ma.
W cenie. A no GoPro 7 4K nagrywa Wi-Fi, wszystko. No czy tamta też jest Wi-Fi, telefonem łączy, no ale jednak 7 jest nowsza. Dlatego wybrałem 7. No, mogłem kupić też jakąś chińską, ale no chińska zastosowania no praktycznie ma te same, no bo i sobie czy na rower, czy na kask, czy gdziekolwiek sobie można też założyć. Jakoś może nawet niektóre mają lepszą, nie wiem. Kiedyś miałem chińską, taką, znaczy chińską. Nie wiem, czy są chińskie, miałem inną, inne firmy. Jakoś nie była najgorsza. Wiadomo, GoPro to GoPro. Naprawdę jestem zadowolony, no minusem jest na pewno ta szybko kończąca się bateria. Ale no jest to do przeżycia, dokupiłem sobie drugą baterię i tyle. Ewentualnie można powerbanka założyć, podpiąć i też jakoś to przeżyjemy. Fajnie, mikrofon sobie też można podpiąć. Nie mam jeszcze mikrofonu, planuję sobie kupić. Dlatego też teraz nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słyszycie. Tu będzie spoko trasa na timelapsa. Dlatego nagram tego timelapsa. Śmigam do domu. Dzisiaj troszkę, praktycznie się nawet nic nie ubrudziłem. Trochę polatane. Także nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górę. Nie zmuszam nikogo, ale bym się cieszył. Nikogo też nie zmuszam do oglądania moich filmów. A ja to lecę już montować. Także trzymajcie się i jak widzicie, z Bogiem, a raczej z Maryją. Cześć!